Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie ENGAVE, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Od ponad dekady backup jest dużym wyzwaniem dla firm każdej wielkości. Rozwiązania chmurowe przynoszą istotną poprawę tej sytuacji, zapewniając efektywne tworzenie kopii zapasowych przy jednoczesnym odciążaniu działów I T. Kopie zapasowe to dzisiaj absolutny must have w każdym przedsiębiorstwie. Tworzenie kopii bezpieczeństwa wszystkich danych w firmie jest niezwykle istotne, szczególnie w przypadku, gdy dojdzie do ich uszkodzenia lub całkowitego utracenia. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o tym, dlaczego warto wykonywać backup, jakie zagrożenia i konsekwencje czyhają na tych, którzy go nie mają, a także czym jest usługa Backup as a Service i jakie są najczęściej popełniane błędy przy samodzielnym backupie danych firmy. Jeżeli tylko taka tematyka Cię interesuje, serdecznie zapraszam do wysłuchania całości podcastu. Zacznijmy trochę od szerszego obrazka. Nie wiem, czy wiesz, ale premier Mateusz Morawiecki przedłużył obowiązywanie na terytorium całego kraju trzeciego stopnia alarmowego Charlie. Stopień alarmowy obowiązuje do trzydziestego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Podpisanie tego zarządzenia, którym podwyższa się stopień alarmowy dotyczący zagrożeń w cyberprzestrzeni, to reakcja na zaostrzający się i niekończący konflikt rosyjsko-ukraiński. Wyższy stopień alarmowy narzuca obowiązki na administratorów systemów zarządzających infrastrukturą krytyczną, w tym całodobowe dyżury i audyt systemów. Oznacza to przede wszystkim, że osoby, które odpowiadają za zapewnianie bezpieczeństwa systemów, będą zobowiązane wdrożyć wyższy poziom procedur bezpieczeństwa, między innymi wprowadzić całodobowe dyżury administratorów oraz personelu uprawnionego do podejmowania decyzji w sprawach bezpieczeństwa systemów. Dodatkowo niezbędne będzie wykonanie przeglądu dostępnych zasobów zapasowych pod względem możliwości ich ewentualnego wykorzystania. We wprowadzeniu takiego alarmu chodzi o zabezpieczenie infrastruktury krytycznej przed cyberatakiem, czyli o zapewnienie ciągłości usług finansowych, zdrowotnych oraz dostaw ciepła, wody, energii elektrycznej, a także przed utratą wrażliwych danych. Przy obecnym poziomie informatyzacji wszystkie te usługi można odciąć, włamując się lub przeciążając systemy, przy pomocy których są świadczone.
O konieczności wprowadzenia tego typu zabezpieczeń przekonała się między innymi Estonia, która kilka lat temu padła ofiarą zmasowanego cyberataku. Konflikt ten wywołało usunięcie pomnika upamiętniającego poległych żołnierzy radzieckich. Wskutek tego wybuchły zamieszki, a wskutek ataków w cyberprzestrzeni obywatele stracili dostęp do niektórych usług. Przestały działać serwisy online dwóch największych estońskich banków, obywatele przebywający za granicą nie mogli dokonywać płatności kartą, nie działała strona największego dziennika informacyjnego oraz strony policji, partii politycznych, a nawet szkół. To oczywiście ekstremalny przypadek cyberataku i na skalę całego państwa. Jednak cyberzagrożenia są obecne na co dzień i niezależnie od tego, czy prowadzisz jednoosobową działalność gospodarczą, pracujesz w małej firmie czy wielkiej korporacji, możesz być na nie narażony. Dlatego zawsze, ale to zawsze powinieneś zadbać o backup swoich zasobów. Oczywiście należy pamiętać, że utrata danych jest możliwa nie tylko przy ataku hakerskim. Przyczyn może być wiele, jak na przykład awaria, kradzież lub zagubienie sprzętu czy pożar firmowej serwerowni. Każdy z tych przypadków powoduje paraliż pracy w firmie, nie wspominając już o stratach finansowych. W branży I T krąży słynne powiedzenie, że klienci dzielą się na tych, którzy robią kopie zapasowe i na tych, którzy będą je robić. Genezą tego powiedzenia jest fakt, że niestety często zdarza się, że przedsiębiorcy decydują się na wprowadzenie backupu firmowych danych dopiero po ich pierwszej utracie. Czyli dokładnie tak, jak mówi polskie przysłowie, mądry Polak po szkodzie. Narzędzia do przetwarzania danych, na przykład serwer, silnik bazy danych czy aplikacje, można w krótszym lub dłuższym czasie zmienić, przemigrować na inny model. Jednak dane nie są już tak łatwo odnawialnym zasobem. Uszkodzony serwer czy dysk możemy łatwo odkupić, ale jeżeli nasza ostatnia deska ratunku, czyli kopia zapasowa, padnie, no to jesteśmy w kropce. Danych nie ma i koniec. Myśląc o systemie informatycznym, musimy postrzegać same dane jako strategiczny zasób, do którego trzeba zapewnić dostęp, bezpieczeństwo i zabezpieczenie. Poza małymi wyjątkami większość firm opiera swoją pracę na danych przechowywanych w wersji cyfrowej. Od najprostszych dokumentów tekstowych znajdujących się na dyskach służbowych komputerów do ogromnych baz danych na firmowych serwerach. Utrata bazy danych to niezależnie od jej wielkości duży problem dla każdej firmy, który rodzi za sobą cały szereg konsekwencji, zarówno tych logistycznych, jak i być może przede wszystkim finansowych. Backup powinien być, a zdarza się, że nie jest, częścią polityki bezpieczeństwa danych nie tylko w dużych korporacjach, ale również w małych i średnich przedsiębiorstwach. W końcu dane to główny zasób firm, stąd wdrażanie kopii zapasowych i ich regularne wykonywanie jest konieczne. Eksperci z branży I T nierzadko porównują backup do polisy ubezpieczeniowej. Dzięki niemu firmy zyskują gwarancję, że w przypadku poważnej awarii ich dane wciąż nie są zagrożone ze względu na przechowywanie poza oryginalną lokalizacją.
Mimo dublowania zabezpieczeń, kopia zapasowa jest firmowym must have. Dane mogą zniknąć z wielu powodów. Może to być awaria sprzętu, przypadkowe lub nie, skasowanie ich, lub zdarzenia losowe jak pożar w serwerowni. I właśnie wtedy sięgamy po ostatnią deskę ratunku, czyli backup, cały czas modląc się w głowie, aby udało się odzyskać dane. Aby w stu procentach czuć się bezpiecznym, warto raz na jakiś czas sprawdzić, czy umiemy odzyskać dane z backupu, czy częstotliwość wykonywania kopii nas satysfakcjonuje, a może nawet wykonywać na wszelki wypadek dwie kopie bezpieczeństwa. Trzeba pamiętać jednak, że każdy dodatkowy składnik kosztuje. Budując system informatyczny dla organizacji, niezależnie od jej wielkości, trzeba odpowiedzieć sobie na kilka ważnych pytań. Przede wszystkim, jakie jesteśmy w stanie ponieść koszty przestoju w dostępie do danych? Czy musimy mieć dostęp online do tych danych przez dwadzieścia cztery godziny, siedem dni w tygodniu i trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku? Czy dopuszczamy nieplanowaną przerwę cztero- lub dwudziestoczterogodzinną? Żeby to łatwiej zobrazować, weźmy sobie przykład. Mamy call center. trzydzieści zatrudnionych osób pracuje na systemie C R M. Brak dostępu do danych przez jeden dzień oznacza, że te trzydzieści osób stoi bezczynnie, czyli trzydzieści roboczodniówek idzie na marne. Klienci nie mogą się dodzwonić i na przykład złożyć zamówień, więc automatycznie dzwonią do konkurencji, a także ma to negatywny wpływ na wizerunek firmy. Dla zapewnienia ciągłości działania możemy zapewnić podwojenie zasobów sprzętowych tak, aby pracowały w tak zwanym klastrze, czyli awaria części infrastruktury zapewni nam ciągłość działania. Po drugie, możemy zapewnić usługi serwisowe z gwarantowanym odpowiednim czasem naprawy, na przykład sześć godzin, czy posiadać zapasową lokalizację przetwarzania, do której dane replikują się cały czas online, a infrastruktura zapewnia nam ciągłość działania przez dwadzieścia cztery godziny. Każdy z powyższych punktów jednak generuje dodatkowe, często niemałe koszty, więc musimy rozważyć wszystkie za i przeciw. Jaki jest koszt potencjalnej przerwy w działaniu versus poniesione koszty na zabezpieczenie. Dodatkowo teraz pojawiają się nowe możliwości. Może całe przetwarzanie przenieść do chmury, a może ośrodek zapasowy umieścić w chmurze, czy nasza aplikacja pozwoli pracować w systemie klastrowym, czy da się umieścić w chmurze, czy dane w chmurze są bezpieczne? To wiele ważnych pytań, na które trzeba umieć sobie odpowiedzieć. Chociaż usługi backupowe mogą mieć różne zakresy, to zalecanym, bo realnie zapewniającym bezpieczeństwo jest ten, który wiąże się z tak zwaną zasadą trzy dwa jeden. Polega ona na sporządzeniu trzech duplikatów danych, przechowywaniu ich na dwóch różnych urządzeniach, z których jedno będzie w innej lokalizacji, na przykład poza firmową serwerownią. Jak już wspomniałam wcześniej, wystarczy jeden błąd pracownika, awaria sprzętu, systemu lub zasilania, kradzież urządzeń, cyberatak dla okupu czy też klęska żywiołowa, Powodów utraty firmowych danych jest naprawdę wiele. Wydaje się, że o zasadności wykonywania kopii zapasowych już naprawdę nie trzeba nikogo przekonywać. A jednak cały czas dużo firm ma wątpliwości, zwłaszcza tych małych, no bo jak to zrobić najrozsądniej, gdy jest się takim małym przedsiębiorstwem, a na rynku brakuje specjalistów I T? Odpowiedzią na to może być zewnętrzna usługa backupu, tak zwany Backup as a Service. To zapewnienie dostępu do infrastruktury I T oraz wykwalifikowanej kadry specjalistów przez zewnętrzną firmę. Celem usługi jest zaplanowanie i późniejsze zarządzanie działaniami związanymi z wykonywaniem kopii zapasowych, ich bezpieczne przechowywanie przez odpowiednio długi czas, a w przypadku wystąpienia awarii odtworzenie zduplikowanych danych. To rozwiązanie sprawdza się bardzo dobrze w przypadku małych i średnich firm, które z różnych przyczyn nie mogą pozwolić sobie na wynajęcie miejsca, zakup dodatkowych serwerów lub zatrudnienie dobrze wykwalifikowanych administratorów systemowych. No dobrze, ale backup danych lepiej trzymać na serwerze czy przenieść do chmury? Miejsce docelowe kopii zapasowych powinny być różne. Wybór zależy od wielu czynników, począwszy od regulacji prawnych, przez możliwości wygospodarowania dodatkowej przestrzeni lub czas, w jakim chcemy odzyskać dane, no aż po budżet. Przy podejmowaniu decyzji warto kierować się parametrem R T O, Recovery Time Object, czyli okresem, w jakim usługi krytyczne z punktu widzenia naszego biznesu muszą zacząć ponownie działać. Dla przykładu, czas przywrócenia danych przechowywanych w chmurze będzie nieco dłuższy od tych zapisywanych na serwerze. I tutaj pozwolę sobie na krótką reklamę mojej firmy. Nie wiem, czy wiesz, ale Engave udostępnia swoim klientom backup w chmurze. Cel, który przyświecał powstaniu tego rozwiązania, to zapewnienie możliwości wykonywania kopii zapasowych, czyli backup, i ich późniejszego odtworzenia, czyli recovery. To rozwiązanie jest naszą odpowiedzią na potrzebę obniżenia kosztów w M S P wynikających z posiadania infrastruktury I T. Płacisz za miejsce, a nie za transfery danych. Myślę, że to bardzo fajna oferta, której można przyjrzeć się bliżej. Dlatego wszystkie niezbędne linki do kontaktu z nami będą znajdować się w opisie podcastu. No dobra, koniec reklamy, wracamy do tematu. A kolejnym punktem będzie odpowiedź na pytanie, dlaczego warto mieć procedurę backupu, czyli Disaster Recovery Plan. Disaster Recovery Plan jest to udokumentowany zestaw działań i procedur, których celem jest utrzymanie lub sprawne wznowienie działania infrastruktury I T, która została uszkodzona w wyniku niepożądanych zdarzeń, na przykład pożaru czy powodzi, lub działań ludzkich, takich jak atak hakerski czy błąd pracownika. Plan awaryjnego odtwarzania danych ma przede wszystkim zmniejszyć ryzyko utraty danych i tym samym zminimalizować czas przestoju firmy. Panika i potężny stres, których doświadcza się w czasie wykrycia awarii, nie należą do przyjemnych doznań. Wcześniej opracowany Disaster Recovery Plan pozwala na chłodno podejść do działań związanych z usuwaniem skutków zdarzenia. Plan działań w przypadku wystąpienia awarii infrastruktury I T powinien być oczywiście dostosowany do organizacji, jej możliwości i skali działania, ale także prawdopodobieństwa wystąpienia danego zagrożenia. Taki dokument powinien głównie precyzować kadrę, która będzie pracować w ramach zabezpieczania przed awarią i później nad jej usuwaniem, identyfikację krytycznych zasobów biznesowych, które wymagają solidnej ochrony, działania prewencyjne, czyli wykonywanie, testowanie i optymalizację działań związanych z kopiami zapasowymi, a także ocenę ryzyka wystąpienia poszczególnych niepożądanych zdarzeń i poziom zabezpieczania przed nimi. Disaster Recovery Plan można wykonać samodzielnie, ale również można wymagać tego od dostawcy usługi Backup as a Service. I takim sposobem zbliżamy się do końca dzisiejszego odcinka. Podsumowując, chciałabym się z Tobą podzielić listą siedmiu najczęściej popełnianych błędów przy samodzielnym zarządzaniu backupem danych firmy i tym, dlaczego warto rozważyć ofertę Backup as a Service. Po pierwsze, przy samodzielnym zarządzaniu backupem taki backup nie obejmuje wszystkich danych, które wymagają zabezpieczenia. Po drugie, kopia zapasowa i zabezpieczone dane są przechowywane na tych samych sprzętach lub w tej samej lokalizacji. Trzecim punktem jest brak co najmniej drugiej kopii, czyli nadpisywanie backupu na wcześniej zrobiony backup. Po czwarte, to brak lub nieprawidłowy monitoring automatycznego wykonywania kopii zapasowych. Po piąte, brak cyklicznych testów odtwarzania danych z serwera lub chmury, w których przechowywane są backupy, a zwłaszcza po wykonaniu aktualizacji systemu. Punkt szósty to brak spisanej procedury postępowania w przypadku wystąpienia awarii. No i ostatni punkt, czyli siódmy, to brak zabezpieczeń przed złośliwym oprogramowaniem ransomware. Usługi Backup as a Service stają się coraz łatwiejsze w użyciu, a to dlatego, że dostawcy stale ulepszają swoje oferty, aby uprościć codzienne zarządzanie i ewentualne przywracanie danych. Wystarczy kilka kliknięć, aby znaleźć dane z kopii zapasowej i szybko je przywrócić. Backup as a Service oferuje również automatyzację tworzenia kopii zapasowych danych, które mogą być wykonywane w określonych odstępach czasu, na przykład codziennie lub co tydzień. Taka oferta umożliwia dostęp do danych z dowolnego miejsca i w dowolnym czasie.
Dane przechowywane w chmurze są dostępne zawsze, gdy są potrzebne. Tak naprawdę jedyne, czego potrzebujesz, to połączenie z internetem. Do tego wszystkie kopie zapasowe są przechowywane w innej lokalizacji niż oryginalne dane. Pomaga to zabezpieczyć dane przed nieoczekiwanymi zdarzeniami, na przykład pożarem. Tak więc przechowywanie danych w chmurze zapewnia im bezpieczeństwo bez względu na to, co dzieje się w Twoim biurze. Obecnie przedsiębiorstwa nie mogą sobie pozwolić na nieprzestrzeganie przepisów dotyczących bezpieczeństwa danych, ponieważ w przypadku ich utraty grożą im bardzo wysokie grzywny, konsekwencje prawne i utrata reputacji. Ponadto utrata danych zagraża ciągłości działania firmy, a przestoje są bardzo kosztowne. Dlatego właśnie Backup as a Service jest taką polisą ubezpieczeniową, która chroni organizację w przypadku utraty danych i umożliwia przywrócenie działalności przy minimalnym czasie przestoju i skutkach. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Jeżeli jesteś zainteresowany usługą Backup as a Service, możesz skontaktować się z nami poprzez linki w opisie podcastu, powołując się na ten odcinek. Tymczasem życzę Ci nieprzerwanego bezpieczeństwa Twoich danych i do usłyszenia za tydzień.
Engave. Play Tech Together.